Zmiana koloru całego samochodu trwała tyle, co naklejenie samej tej grafiki.
A zdarzają się w ogóle klienci z jakimiś szalonymi pomysłami? Takimi, że wiesz, tak słuchasz, tak patrzysz, no czy to jest w ogóle wykonalne?
Często jest tak, że klient pokazuje mi wizualizację, że już ma projekt i tak dalej, i tak dalej, zrobiony przez grafika, a on chce tak zrobić samochód. No i mieliśmy na przykład takie Porsche 911 GT3 RS i mieliśmy okleić w takie nowoczesne Martini, tak? Musieliśmy tam powprowadzać parę zmian, dlatego że na papierze, na płaskim to wszystko wygląda dobrze. Natomiast jakby ten tylny błotnik w Porszakach jest bardzo obły i nawet jeżeli byśmy nakleili tę folię tak, jak mamy ją wydrukowaną, ona byłaby tak zniekształcona, że wyglądałoby to słabo. Pamiętam, że to było tak, że kleiliśmy takie auto, musieliśmy je najpierw okleić na biało, żeby zmienić kolor, bo auto było srebrne, więc doszliśmy do wniosku, że jak już idziemy przy takim samochodzie, to idziemy na grubo, kleiliśmy to z wnękami i później dopiero kleiliśmy grafikę. I wyobraźcie sobie, że klejenie tej grafiki było na tyle problematyczne, że zmiana koloru całego samochodu trwała tyle, co naklejenie samej tej grafiki.